Siema. Chcę wam pokazać, jak zamontowałem LEDy. Ja mam <clears throat> tutaj RGB, nie jakieś tam adresowane czy coś. Akurat takie miałem na warsztacie tutaj jakąś resztkę. Wcześniej miałem już zamontowane inne, ale postanowiłem to wszystko zmienić, bo miałem przyklejone na zewnątrz, ale tutaj jest taka oryginalna rynienka, która ma 10 mm. Ten LED ma 10 mm i w teorii da się go tutaj wsadzić i nawet w praktyce udało mi się go wsadzić już po drugiej stronie. Trochę lubrykantu i sobie tutaj bardzo ładnie wchodzi. Ta rynienka ma około 40 cm. Trochę jest krótsza niż 40. Najlepiej mieć LEDy, jak ktoś kupuje, to najlepiej po 3, bo tutaj są odcinki 10 cm. Najlepiej mieć odcinki, one chyba mają około 3 cm. Wtedy to można jakoś tutaj dobrać. Ja musiałem wyciąć z tej strony większą dziurę i wpuścić tego LEDa do środka i jedna dioda świeci w środku po prostu. Na drugiej stronie już sobie zrobiłem, otworzyłem dek i przepuściłem kabel czterożyłowy strony. Z tej strony zrobimy tak samo, wpuszczę w tą stronę, podłączę. Jak mówiłem, ja już to wcześniej wszystko poprzerabiałem, bo miałem zielone LEDy pod spodem poprzyklejane i wszystko mam zasilane z baterii zewnętrznej, która znajduje się w skrzyneczce. Poprowadzony jest kabel do stycznika i stycznik jest załączany z zasilania tych lampek. Po prostu obciąłem kabel i zasilam tym stycznik 12-woltowy, zwykły 12-woltowy stycznik z samochodu. Jeśli chcecie mieć zasilanie z wewnętrznej baterii, no to tutaj jest wtyczka 3-pinowa, czerwony, czarny, zielony kabelek i trzeba się po prostu w niego wpiąć, w czerwony wiadomo plus, czarny minus i mamy te 58, 60 V, 60 zależy od wersji. No i wtedy niestety musimy schować tutaj, to już ciężko będzie upchać, ale miejsca w tych bocznych panelach, miejsca jest od groma. Można tam wcisnąć konwerter DC to DC i zjechać z napięciem Zjechać z napięciem do pożądanych voltów. 24 czy tam 12, jakie LEDy będziecie mieli. Ja mam akurat 24 V. Ta rynienka ma 10 mm i ten LED jest 10 mm. Bardzo ciężko go wcisnąć, tą rynienkę na sucho. Można próbować, jeśli ktoś jest na siłę, czuje się na siłach, może go tutaj wepchać w teorii, ale to jest wodoszczelne i ta guma bardzo blokuje. Jest bardzo tępa. Ja mam uniwersalny lubrykant i nie będę się bawił. I do tego nie będę oszczędzał na ledzie, bo wchodzi tutaj 40 cm, my potrzebujemy dokładnie. Wchodzi tu 40, kupując metr masz 2 razy po 50 i te 10 cm wbiję po prostu, złapię za jedną diodę i go bardzo ładnie wciągnę. W takim przypadku zmarnuję te 10 cm, no ale już trudno. Z tym lubrykantem dalej idzie ciężko, więc na sucho nawet nie będę próbował. Jak mówiłem, czasami można dostać, są 3 cm odcinki, a nie 10, jak tutaj ja mam. Wtedy tylko zmarnujecie 3 cm na przykład, a nie 10. A jeszcze kawałek. Nic mu nie będzie. No i tutaj mam teraz za dużo, te 10 cm, z całą tą końcówką. I z tej strony też przy 10 cm odcinkach mi wystaje do dokładnie jakieś 20 mm. I to będę musiał schować niestety. No i co, trzeba sobie przylutować jakiś kabelek. Nie jest łatwe lutowanie tych LEDów, bo zawsze zostaje ten silikon i się gówno nie chce trzymać, nie chce się rozpuszczać. Dobra. Ja sobie to trochę zabezpieczę, założę takie dwie koszulki termokurczliwe.
Trochę mi się tam przyjarało. Ale nie szkodzi. Takiego LEDa sobie z tamtej strony tak zrobiłem. Można go fajnie tu owinąć i na gorący klej przykleić, żeby nie latał. W międzyczasie aż mi się klej rozgrzeje. Sprawdzę, czy w ogóle działają te ledy. Elegancko. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale przylutowałem zielony zamiast czerwonego, czerwony zamiast zielonego. Ale to ważne, żeby pamiętać. Leci. No i dobra. Do tego mam <clears throat> kontroler LED RGB po Wi-Fi. Mam nadzieję, że będzie pamiętał wcześniejsze ustawienia. Jeszcze taka mała końcóweczka. Trzeba teraz wszystko polutować. Mamy ładnie polutowane. Zaleję klejem, żeby nie daj Boże coś tam się ruszyło. No i mam zalane tak byle jak klejem na gorąco. Zaraz tak jeszcze nałożę jakąś koszulkę, żeby jakoś to wyglądało. Dalej tą niebieską koszulkę. Teraz fajnie ten klej tam jeszcze się rozpuścił.
Ale ze mnie dzban. Zapomniałem sobie sprawdzić, napisać, z której strony dałem zasilania, z której strony kolory. Muszę teraz filmik obejrzeć. Dobra, znalazłem. Plus 24 jest z tej strony. Teraz przydałoby się jakieś zasilanie. Akurat na złość nie znalazłem żadnego 24V zasilacza, żeby sprawdzić. Mamy 18. O. I działa. Zaraz bierzemy aplikację, zobaczymy, jak to działa konkretnie. Udało się w końcu połączyć. I działa. Są to bardzo jasne LEDy, one mają 550 lumenów. 15,5 W chyba na metr. Z jakiegoś zasilacza obciąłem końcówkę, która tu pasuje. Ten z kreskami białymi to będzie środek, czyli plus. Muszę założyć taką końcówkę, która pasuje na ten stycznik. Tutaj mam... A, jeszcze raz. Tutaj mam zasilanie, które idzie tam z dodatkowej baterii. W tym przypadku około 18-20 V. I tutaj jest sygnał z lampki, który załącza stycznik i wtedy mamy między tymi dwoma pinami przejście. I wtedy z tego te 20 V przechodzi na to i załącza nam te lampki. Tu będzie minus, trzeba to połączyć do kupy. No i dobra, minus, plus podłączony. Stycznik. I teraz pytanie, czy zadziała? No i działa na włącznik.
Teraz wszystko tylko upchać do środka. Dobra, z tej strony już sobie zamknąłem, tutaj ładnie pasuje. Nie będę tego nawet uszczelniał, jak ma zdegradować, to zdegraduje, będzie zielone i tyle. Przestanie działać, to wymienię. Z tej strony musimy tą dziurę wyciąć w tym i w tym czerwonym plastiku. W tym czerwonym plastiku to takie 5 mm myślę wystarczy. A w tym czarnym no trzeba do samego końca, aż tutaj tam niestety stracimy jedną śrubkę. No i dobra. No i tylko się pobrudziłem. I tutaj ten LED musi sobie tak swobodnie wejść. Chyba że macie idealnie na przykład krótsze, bo te oryginalne chyba są krótsze troszeczkę. Tam brakuje dosłownie pół centymetra z każdej strony. To wtedy fajnie można dziurkę tylko zrobić i kabelek przepuścić, albo też wyciąć małą dziurkę i kabelek wpuścić, nie? Efekt jest dość zadowalający. Ledy bardzo mocno świecą. Efekt, jak ktoś lubi kolorowe światełka na hulajnodze, nie wszyscy to lubią, no to bardzo, bardzo polecam założyć sobie jakieś ledy, bo fajnie, fajnie daje efekt.